I no. I będziemy robić sobie Q&A. Przy okazji zrobimy sobie haul i teraz zrobimy sobie haul. Ogólnie dzisiaj byłam w Rossmannie i kupiłam sobie trzy rzeczy, ale jedną mam w innej siatce, więc teraz mi się nie chce po nią iść. W każdym razie kupiłam sobie taki błyszczyk z Loli. To jest, nie wiem, co to dokładnie jest. Flower Oil Extract. No to w każdym razie to jest takie coś. Otwórzmy to jedną ręką. O, takie to jest. O, taką ma końcówkę. I ten. Będziemy sobie teraz robić Q&A. I już mam tutaj wyświetlone wszystkie pytanka. I no, tutaj w ogóle taki ładny kwiatuszek i dlatego to wzięłam. Ale to jest nieważne. Więc ogólnie pierwsze pytanie to jest rekord skoku i ile czasu spędzasz w stajni w tygodniu. No to mój rekord skoku to jest 85. Mam nadzieję, że za niedługo będzie więcej. A w stajni jestem, no niestety tak 2 godziny może. Godzinę, no tak godzina 30. Okej, co mamy dalej? Karusy czy siwusy? Oczywiście, że karusy. Kentucky czy Eskadron? Oczywiście, że Kentucky. Ile lat jeździsz? No, w tym roku 6, tak regularnie w sumie. Ogólnie no to tak z 8 w tym roku. No. Masz jakiegoś herd horse'a? Tak, mam i ma na imię Wasylka. I ją bardzo kocham. Jak się nazywa twój ulubiony koń? Dobra, jak się nazywa twój ulubiony koń? Wasylka, czy masz konia? <laughs> Nie mam konia. Ile lat jeździsz? To na to pytanie już odpowiedziałam. Jaka jest twoja ulubiona maść i rasa? To moją ulubioną maścią jest kara, ruda, <laughs> kasztanowata chyba to się mówi? A dobra, nieważne, teraz na tą chwilę nie pamiętam. No i gniada. To są moje takie trzy ulubione. Ja nie umiem wybrać z tych trzech. A ulubiona rasa to są hucułki. No i jakieś, nie wiem, <laughs> nie wiem, no chyba hucułki lubię najbardziej. Masz jakąś jeszcze pasję oprócz jazdy konnej? Tak, tańczę taniec towarzyski, to jest moja pasja, hobby i ten. Jakie jest twoje marzenie? Moje marzenie to skupienie Wasyli i mam nadzieję, że to marzenie się niedługo spełni, albo przynajmniej wydzierżawienie jej. Mam nadzieję, że mi się uda ogólnie ten, namówić mamę. Hejka. Jaki jest twój rekord skoku? Na to pytanie już odpowiedziałam, ale odpowiem jeszcze raz. 85 cm. Na jakim koniu najbardziej lubię skakać? Najbardziej lubię skakać na Eufamii i na Wasyli, ale najbardziej na Wasyli, tak najbardziej bardziej na Wasyli lubię skakać. Czy byłaś na zawodach i będziesz? Niestety nie byłam na zawodach, nie planuję zawodów. No może jakieś stajenne jak będą, no to może, ale niestety nie miałam przyjemności uczestniczyć w zawodach. Byłam luzakiem, jeśli to się liczy, no to byłam tylko luzakiem.
Ale no, jakby miał na imię twój koń, albo jak ma na imię? Ja nie mam konia, ale jeśli bym miała mieć konia, to bym go nazwała Budyń albo Nutella. Jakieś takie w ogóle nietypowe imiona, no bo Wasyla już jest, a ten. Okej, kolejne pytanie. Ile razy spadłaś z konia? Spadłam chyba 9 albo jakoś, chyba 9 razy spadłam. Skaczesz, a jak to ile? Skaczę 85, ale tak ostatnio przeważnie skaczemy 75, 80. Ile lat jeździsz konno? Jeżdżę, no ogólnie to 6, ale no tak w sensie bardziej regularnie to 6, ale no w sumie tak to 8, bo no w wieku 3 lat, tak 2, 3 lat zaczęłam w sumie tam jeździć, więc no. Masz swoje siodło, czaprak itp. Siodła nie mam, mam czaprak, mam ileś tam czaków, teraz aktualnie nie powiem ile, no na pewno mam dwa Kentucky, jeden komplet, nie, mam dwa komplety, dwa Kentucky, mam plan za kolejnego Kentucky, jeden taki z Decathlonu z Fouganzy, i jeszcze jakiś po siostrze i no. Jakie masz pytanie? Słucham. Słucham pytania, wszystkie możecie pisać w komentarzach pytania. Ja na wszystkie odpowiem. No, <laughs> no prawie wszystkie. Nieważne. Dobra, dalej. Masz lub chcesz mieć swojego konia? Tak, bardzo chcę mieć swojego konia i tym koniem by była już Wasyla. Ile już nagrywasz na kanale? Nagrywam 3 lata, nie 3 lata, 2 lata, przepraszam, 2 lata. Praca z koniem z ziemi czy z siodła? O Jezu, co to są za pytania? Ludzie, co wy piszecie? Przecież to ja bardzo lubię pracę z ziemi i z siodła. Wszystko. Tutaj oddalam to pytanie. Oddalam to pytanie. Jazdy w hali, terenie czy na ujeżdżalni? Na ujeżdżalni zdecydowanie, w sensie no na placu. Kurde, kocham plac. Kocham plac i tereny. Najpierw jest plac, później, a później hala. Bo na hali no tak średnio lubię jeździć, bo na placu to się tak lepiej mi jeździ i, o kurde, sorry. I ten. Ile razy byłaś na obozie jeździeckim? Jezus Maria. Ludzie, co to są za pytania? Dobra. Dużo razy byłam. Dużo, na pewno byłam dużo razy, bo teraz naprawdę nie jestem w stanie zliczyć. Jaki był twój najboleśniejszy upadek z konia? Najboleśniejszy miałam chyba ostatnio. Ten, co jest ostatnio na kanale, więc możecie wbić i dać łapkę w górę. Popierasz kawaliady? W pewnym sensie, ale to tak, znaczy to do tego mam taki dystans dość, No bo jednak to uważam trochę jest męczenie koni i no takie mam tam zdanie, no tak średnio. Ile mam już Nie, Jezu, Jezu, co to są za pytania? Chyba mam z 5 kantarów, naprawdę. Prowadziłaś kiedyś oprowadzanki? Nie, niestety jeszcze nie miałam przyjemności. Co najbardziej lubisz w jeździectwie? To, że tą taką adrenalinkę podczas skoku, to jest idealne, to jest, kocham. O, marka jeździecka, Kentucky. Zdecydowanie Kentucky. Po prostu kocham Kentucky, ja żyję Kentucky. Ja żyję dzięki Kentucky. Dokupić do końskiego ekwipunku. Chciałabym sobie dokupić jeszcze konia, <laughs> ale dobra, tak pomijając ten fakt. Co jeszcze? Kolejne, chciałabym sobie dokupić nauszniki Kentucky i ogólnie więcej rzeczy z Kentucky bym chciała mieć. Dobra, co tam ten... Ile razy byłaś na obozie z dzieckiem? Jezu, serio. <laughs> To pytanie już było, ale dobra, nieważne. Co sądzisz o chychy? Ja nie mam problemu do chychy, sama jestem hobby horsiarą, że no. Czy masz plan zdawania odznaki? Tak, niedługo zdaję sreberko. A, jasne, spoko, spoko, jasne. I fajnie, że mnie koleżanka poleciła i pozdrowiłam tam ode mnie. Czy masz plan? Tak, tak, mam w planie zdawać srebro. Już tam, no już mi się dosiad poprawił i mam nadzieję, że pojutrze będę miała zdawanie, znaczy nie zdawanie, tylko ćwiczenie z czworoboku, a nawet jak nie, no to też spoko. Największe marzenie dotyczące jeździectwa, sorry, mam aparat. No to moje największe marzenie dotyczące jeździectwa, no to to jest kupno jednak Wasylii, takiego karego kucyka na tym. A srebrek też. No ja tak albo pod koniec roku, może w wakacje, nie wiem, pożyjemy, zobaczymy, nie? Zostałaś kiedyś kopnięta? Nie, byłam bardzo blisko, <laughs> ale dobra. Nieważne. Ulu maść konia. Kara. Ulu chód konia. No myślę, że galop. Galop najlepszy. Jazda sama jeszcze, no z przyjaciółmi. Znaczy zależy, jaki mam humor, ale ostatnio wolę jeździć sama, bo więcej się uczę. Ale tak dla fanu, no nie wiem, szczerze mówiąc, to jest bardzo trudne pytanie. Koń, kucyk, kucyki. Only top są kucyki. Kucyki, kucyki. Only kucyki. Co najbardziej lubisz w swoim dosiadzie? Chyba nie wiem, nie wiem, nie wiem, co ja lubię najbardziej w swoim dosiadzie. Wy możecie mi powiedzieć, co wam się najbardziej podoba w moim dosiadzie. Piszcie w komentarzach tam. Lubisz pracę w stajni? Bardzo lubię. Jaki jest twój największy błąd związany z jeździectwem? No to ja daję czasem, nie daję łydki, tylko czasem daję piętę.
A kantar kosztuje nie wiem ile. Zależy gdzie kupujesz. Ale ja bardzo często daję jakby piętę zamiast łydki, albo na przykład jak ruszam koniem, to daję łydkę i jakby biodrami bardzo mocną pracę robię, a tak nie, aż tak mocnej pracy, jaką ja robię, to naprawdę nie powinno się robić, bo no ja kiedyś byłam w takiej patosz stajni, no i ten. Lubisz CCPL? No, jakby nic mi nie zrobiła. Nic mi nie zrobiła dziewczyna. Jest spoko. Także, no, jakby nie mam do niej żadnych zarzutów. Ja naprawdę, no spoko, spoko dziewczyna. Na przykład na internecie, no nie wiem, jeśli kupujesz na OLX-ie, no to może z 50 zł nawet znajdziesz. No kurczę, no nie wiem, no ja w Decathlonie kupiłam za nie wiem, tak chyba 119 komplet z uwiązem, więc to trochę dużo. Nie wiem, na Kawalezie kupiłam za 50 kantar z futerkiem. Nie, no nie wiem, no nie, nie wiem, nie wiem, serio. Bo to takie naprawdę pytanie. No ten. Takie dość ten teges. Możecie w ogóle, jeśli się da, to można udostępniać live, bo mi bardzo zależy na zasięgach i ten. A jaki polecasz, bo zamierzam kupić? Ja polecam w sumie, no z Kentucky nie mam, to ci nie mogę ten, ale ja lubię takie z futerkiem, bo one strasznie ładnie wyglądają na koniach. Jeśli sobie chcesz zrobić ładne zdjęcie z koniem, to właśnie te z futerkiem jakieś takie, zależy jakby na jakiego masz hard horse'a na przykład i chcesz sobie jakiego, jakby, jakie chcesz sobie z nim zrobić zdjęcie, jaki kolor do niego najbardziej pasuje, więc no to bardzo zależy od tego, poza tym możesz sobie kupić ten jakiś swój ulubiony kolor w swoim ulubionym kolorze, więc no jest strasznie dużo opcji i ten. I możecie cały czas na bieżąco zadawać jakieś pytanka, bo naprawdę ja bardzo lubię na nie odpowiadać i ten. Uff. W ogóle przeglądnijmy już mój teraz. O. O, dobry wieczór, jak tam? O, bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Już sekunda, patrzymy. Jezu, co was jest dużo? Ja polecam w ogóle Pasji, taka firma Pasja Hobby Horse. I ja najbardziej lubię gniadę albo takie rude. One są super.
Ale patrz, już nas jest. No, czy ja w to nie dowierzam, naprawdę. To jest strasznie dużo, ile was jest i ja naprawdę jestem bardzo wam wdzięczna za taką aktywność i naprawdę jesteście cudowni. I bardzo wam dziękuję za to, że tutaj jesteście ze mną i że tutaj nasz kanał tak ładnie się, widzicie, rozwija. Pięknie, bardzo, bardzo ładnie. Już jakieś na sygnale oczywiście, no muszą być, no nie? Ale bardzo wam dziękuję za taką aktywność i jestem naprawdę bardzo wam wdzięczna. Ale w ogóle to kocham to moje profilowe. Kurczę. <laughs> No, czemu to nie działa? Dobra, trudno. Życie, życie, życie. Życie. Dobra, jakoś przeżyjemy. No, ja chciałam wam wyświetlić. Dobra, tutaj zobaczycie chyba jakoś się tam dopatrzycie. A, ładne mam profilowe, ja bardzo lubię swoje profilowe. W ogóle to jakby jeśli byście sobie weszli na ten shorts dokładnie, to jest jakaś masakra i to była moja pierwsza jazda w ogóle po jakimś miesiącu przerwy, więc o tą wtedy jazdę nie pytajcie, bo to naprawdę straszne było. Ale teraz już naprawdę lepiej i chwila, bo ja nie chcę wam puszczać dźwięku z tego mojego tableta, bo ten teges jakoś nie chce mi się, to teraz już jest naprawdę ogromny progres i no sobie można tutaj zobaczyć, no pokażę wam ten filmik, no już się skringe'uję. Już się skringe'uję, tak, już się tak skringe'uję, no. Naprawdę, no tutaj łyda strasznie poleciała i naprawdę mi się to bardzo nie podoba. Bardzo mi się to nie podoba. No a teraz jest naprawdę lepiej, jakbym filmik pokazała. Nie wiem, nie wiem, tutaj nie widać łydki. To może jakiś z tej drugiej jazdy Vasily Wait. Może ten. Tutaj trochę pięta poleciała do góry. Albo też właśnie mam taki nawyk z tej starej stajni, ale łydka naprawdę już spoko jest w miarę. I ten. I jest naprawdę bardzo spoko już i się bardzo cieszę w ogóle. Więc zachęcam tutaj osoby, które są na przykład nowe, to właśnie polecam wchodzić sobie na mój kanał. Wieczory postaram się śledzić twoje filmiki, ponieważ jesteś bardzo fajny. Podziękuję. O, ja też cię bardzo pozdrawiam i życzę też miłego wieczorka, wieczorku, <laughs> przepraszam. I no, i bardzo ci dziękuję, kochana.
Także nasz kanał się tutaj, widzę, ładnie rozwija, bardzo ładnie nam tutaj idzie, bardzo, bardzo przyjemnie, myślę. I zachęcam do podbicia tej liczby, bo już za niedługo będzie 5300, więc zachęcam do subskrybowania mnie, do polecania mnie znajomym, bo to naprawdę już jest bardzo, bardzo niedaleko. Naprawdę, niedaleko. W każdym razie mam jeszcze TikToka. I TikTok to ja się nazywam, nazywam się, <laughs> kurde, nazywam się, jak ja się nazywam? Jak ja się nazywam na TikTok? Chwila. Muszę chwilę pomyśleć. Bl, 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 bl. Jak się nazywałam? Jak się nazywałam na TikToku? Nazywam, a dobra, już chyba wiem. Chyba tej Equine, jakbyście sobie wpisali, może bym wam wyskoczyła, a może nie. Nie wiem teraz, bo jak wyjdę stąd, to może mi wyłączyć, więc no, w ogóle wpadajcie na nowego pościka, jeden z nowszych, 8 dni temu, więc zapraszam do pościka. I tutaj widzicie pięknie napisane wszystko. Wow. No, pięknie.